Na czym polega odbarczenie w odcinku szyjnym? Mam zwężenie kanału rdzeniowego dziewięć milimetrów. Odbarczenie. Jak ktoś jest obarczony, to znaczy, że jest jakiś ciężar, prawda? I tutaj w odcinku szyjnym może nie jest to ciężar, ale jest ucisk. Ucisk na rdzeń kręgowy, który tu się znajduje, ucisk na nerwy. Ten ucisk może być spowodowany najczęściej przez dyski, przez wysunięte dyski, przez wypukliny, przez przepukliny. Ale może pochodzić również ze zwyrodnień, z osteofitów, z przerośniętych więzadeł żółtych, z przerośniętych stawów, czasami ze złamań, czasami z guzów, ale to jest niezmiernie rzadkie w odcinku szyjnym. I zabieg operacyjny polegający na tym, żeby ten ucisk zmniejszyć, żeby tego ucisku nie było, nazywa się odbarczeniem. Odbarczenia są różne. Powiem jedno, w odcinku szyjnym najczęściej się udają. Dostęp jest z przodu. Robi się cięcie z przodu szyi i dostaje się od razu w tę okolicę, tu gdzie trzeba zrobić zabieg. Oczywiście każda operacja jest skomplikowana, wymaga wiedzy, wymaga praktyki. Niemniej mamy bardzo wielu wybitnych neurochirurgów, którzy robią bardzo dobrze te operacje. Także jeżeli jest potrzeba odbarczenia, takie odbarczenie się robi. Jeżeli w szczególności są objawy neurologiczne, zaburzenia czucia, osłabienie siły mięśniowej. Jeżeli w rdzeniu kręgowym widzimy rozmiękanie, wtedy najczęściej trzeba operować, trzeba to odbarczyć.